Kubuś wcześniej, ee, co się wydarzyło w L A e, po twojej niespodziance z okazji miliona.
Yy, było ciekawie. A w sumie jestem ciekaw, czy, jestem ciekaw, czy opowiada, opowiadaliśmy tą historię, bo w skrócie, czacio, yy, yy, sekundkę, bo tam zobaczyłem, że Nightbocik tam upomniał jakąś osobę i się z- zaciekawiłem.
<laughs>
Ogólnie chodziło o to, że zaszło lekkie nieporozumienie, bo miały przyjść, miały przyjść tancerki. Był, zamysł był taki, że miały przyjść tancerki, czacior. A się okazało, że to były tancerki, które dodatkowo y, mogą tam jakieś usługi wykonywać, no ale to wiadomo, że ten. No i my na przykład nie byliśmy zainteresowani tym i trzeba było kulturalnie te panie, ta, tym paniom powiedzieć, że no niestety y, nici.
Nic nie.
I że, że, że niestety nie znajdą klienta. Y, I y, kurcze pieczone, czemu mój lewy bicek jest większy od prawego? To, to jest lewy, to jest prawy, bo, bo jak, jakbym sobie siadł tak, to bym miał ten większy. Ale normalnie jest, zawsze, zawsze jest dysproporcja. Tylko tutaj wiadomo, lekka jest dysproporcja, y, może trochę większa.
O, Wiki, Wiki Kozłowska zasubskrybowała, dziękujemy bardzo.
Te...
E, ktoś tam pyta, czy
Yy, nie, nadal lewy. No, no dobra, no wiecie czemu jest lewy większy, prawda? Dobra, proszę państwa, bo jestem leworęczny, nie? I po prostu jest często ćwiczony. Yy, lewy tutaj ten. Też przedramię widać ewentualnie, lewe jest bardziej rozbudowane. Yy, no widzicie, nie przeszkadzajcie mi w historii. Nie przeszkadzajcie mi w historii. No i właśnie była taka sytuacja, że yy, kurcze pieczone, te panie, yy, te panie, no trzeba było wyprosić, bo po prostu to miało być szybkie show, szybki taniec. Poczekaj, za, troszeczkę za głośna jest ta nuta.
E, czemu ktoś się podgłosił?
Nie wiem w ogóle czemu, czemu się podgłośniła i czemu teraz na przykład nie leci.
Aha.
Yy, dobra, ale to nieważne. No, ale wracając, ogólnie long story short chodziło o to, że my chcieliśmy po prostu szybki taniec i żeby to było takie fajne, zabawne, a się okazało, że to nie, nie tylko taniec miał być i musieliśmy paniom powiedzieć, że trzeba, yy, trzeba, o, cześć, cześć.
E, Kuba musiał pierwszy raz w życiu odmówić.
No, musiałem, musiałem rzeczywiście odmówić, co ciężko mi było z tym.
<laughs>
Eee, Dagi, nie, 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 nie. E, oczywiście, że nie. E, no tak, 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 tak. E, Albert Hemingway, nie tylko do mnie, tylko po prostu tam do, do, też do całej ekipy i trzeba było im kulturalnie powiedzieć, że no...
Heniu, Heniu tam chyba miał najlepiej.
No, w ogóle wam powiem taką ciekawą historię y, a propos Henia, że y, trzeba było powiedzieć, trzeba było wyprosić te panie i jak gdyby one tak nie do końca chciały wyjść, no bo po prostu, y, po prostu liczyły na zarobek, były nastawione na zarobek.
Były nastawione, yy, tak, na zarobek i też na, no, na coś innego, ale
Ale słuchajcie, i teraz jest naj, najciekawsza historia. Yy, już tam mówi, mówiliśmy tym paniom, że no to niestety na dzisiaj wszystko, na nos i że trzeba lecieć. Yy, yy, że muszą lecieć i teraz tak, i teraz powiedzieliśmy tak, Heniu, dobra, to ty weź je, powiedz im coś, wyproś je, nie? I Heniu poszedł do tego pokoju, gdzie one tam się rozłożyły, żeby po prostu je tam, no po prostu, zamysł był taki, że miał, y, miał je wyprosić i nagle tak mija dwie minuty, cztery minuty, pięć minut, no i cały czas y, Heniu nie wychodzi. I nagle wchodzę, i nagle wchodzę do tego pokoju, a Heniu normalnie tak oparty o drzwi i uśmiechnięty gada sobie z laskami.
O! <laughs> Dziękujemy za donecik, przekażemy, yy, przekażemy Kasi.
Dzięki, dzięki. Oczywiście przekażemy jej tylko wiadomość, bo kasę zabieramy do siebie.
Peace. No.
Yy, dzięki Wentyl i tam ktoś jeszcze coś yy, na, zasubskrybował.
Yy, co zasubskrybował, tak, tak, tak.
Tutaj, tutaj, Dusia, Dusia, Dusia chyba. Dusia Bitsy zrobiła, albo K J S Z.